Witam Państwa, Rafał Kaniewski, Radio Solidarność. Dzisiaj postanowiliśmy przyjść na warszawską Ochotę, żeby zadać bardzo ważne pytanie. Czy warszawiacy uważają, że może nastąpić atak Rosji na Polskę i czy są do tego przygotowani? Czy mają niezbędnik, mają latarkę, mają mapę, czy wiedzą, gdzie jest schron? Jesteśmy ciekawi, jakie będą odpowiedzi, ale zachęcamy Was również do komentarzy, do subskrybowania naszego kanału, do lajkowania. Rafał Kaniewski, zapraszam. Dzień dobry, można? My taką sondę uliczną robimy. Czy Polska może zostać zaatakowana przez Rosję, jak pani uważa?
Nie, myślę, że nie.
Że to jest nierealne?
Myślę, że jest nierealne.
Bo politycy teraz pokazują te takie niezbędniki, że trzeba mieć latarkę, mapę i generalnie i czy to rzeczywiście jest takie wielkie zagrożenie, czy to jest tylko, no powiedzmy, niemożliwe?
Myślę, że z rozsądkiem do tego podejdźmy. Nie dajmy się zwariować, z rozsądkiem. Także.
Czyli to jest niemożliwe.
Znaczy, wydaje mi się, że nie.
No właśnie, no bo my nie jesteśmy nieprzygotowani do wojny, nie ma ani schronów.
A to fakt.
No właśnie, a pani wie w ogóle gdzie, co należałoby zrobić, gdyby się pani?
Fakt, nie. Znaczy, wie pan co, sprawdzałam, a na stronie tej, która jest wydana przez Państwową Straż Pożarną a propos schronów.
Mhm.
No i tutaj na Ochocie jest ciężko. Ciężko, tak.
Ciężko, no właśnie.
Ja mam miejsce w piwnicy u siebie w bloku. Tak jest zaznaczone na mapie, aczkolwiek no gratuluję.
Aha, bo 60., tak? I tam są schrony przeciwatomowe.
To nawet nie są schrony, to są miejsca bezpieczne, tak to nazwijmy.
Aha.
Bo ja myślę, że jeżeli by jakakolwiek rakieta uderzyła w budynek, absolutnie nic by z tego nie było.
No ale powiedzmy, że jakiś nalot może już by się udało schronić, tak? Przed nalotem.
Znaczy, wie pan co, może i schronić to tak, aczkolwiek nie wiem, czy byśmy wyszli stamtąd.
Aha.
Tak to wygląda.
Ale niemożliwe.
Atak Rosji na Polskę? Myślę, że jest to niemożliwe.
Okej. Czy państwo uważacie, że Polska może być zaatakowana przez Rosję?
Tak, uważamy, że może być zaatakowana przez
Tak, może być. No bo tutaj duża część ludzi uważa, że to jest niemożliwe, że ta wojna na Ukrainie się toczy, to nie nasza wojna i generalnie takiego ataku nie będzie.
Wszystko jest możliwe, wie pan, no, wydaje mi się, że jest taka szansa, natomiast kiedy to nastąpi, to ciężko mi powiedzieć.
A czy państwo jesteście do wojny przygotowani?
Nie.
Macie niezbędniki, latarkę, bo tam trzeba mieć, już tam niektórzy ministrowie pokazywali, że mają latarkę, mapę, wiedzą, gdzie jest schron.
Przygotowujemy.
Czy wiecie państwo, gdzie macie swój schron?
My sobie chcemy kupić schron.
Jeszcze nie.
Tak?
Tak.
A gdzie?
Naprawdę, serio, chcemy sobie kupić piwnicę taką betonową.
Ale tu w Warszawie gdzieś?
Nie, my na wsi.
My mieszkamy pod Warszawą, więc chcemy sobie w
Tak, to też.
A, i gdzieś tam.
ogrodzie kupić taką wielką piwnicę betonową.
A i to się zakupuje, tak?
Tak, to się zakupuje gotowa piwnica i działa jako piwnica, jako schron.
Tak, tak.
A ile kosztuje taki schron?
Ona 10 tysięcy z zakopaniem.
To mało. A to jest jakiś taki malutki.
Znaczy to nie jest taki typowy schron, ale to jest to piwnica 3,5 na 2,5.
A ile ma metrów? Aha, czyli tam powiedzmy jakoś można przeżyć, przynajmniej bombardowanie przynajmniej można przeżyć.
Zdecydowanie.
A, czyli państwo bierze się jednak pod uwagę, tak? Że taki atak może być, ale w Warszawie nie mieszkacie.
Nie, już nie, już nie.
Wyprowadziliśmy się z Warszawy.
Aha. Bo Warszawa w ogóle uważa, że nie będzie wojny. Zabawa jest.
Wy jednak tak nie uważacie.
Znaczy, ogólnie statystycznie nie powinno być wojny. Znaczy, patrząc pod kątem tego, że jest Rosja kontra cała Europa, całe ONZ i tak dalej, więc jakby my się liczymy do strony zachodniej, tak?
Rosja jeszcze nie zajęła Ukrainy, więc ciężko powiedzieć, żeby nagle nas atakowała, tak? Bo jeszcze nawet nie ma Ukrainy, więc to jeszcze jest, że powiem, jakiś czas odległy, ale wszystko się może zdarzyć, no.
Okej, dobrze, dziękuję. Pozdrawiam. Radio Solidarność.
Dzięki.
Czyli jednak jak się oddalam od Warszawy, to ludzie widzą zagrożenie. Czy Polska może być zaatakowana przez Rosję, jak pani myśli?
Myślę, że tak.
Tak, może być.
Tak może być.
No ale wszyscy mówią, że to nie nasza wojna, że to tylko chodzi o Ukrainę.
No niby tak. No niemniej jednak, biorąc pod uwagę historię, to tak może być.
Może być.
Oby nie było, obym się myliła. Tak, tak.
A czy pani mieszka w Warszawie?
Niestety albo stety.
Znaczy nie, bo tak się pytam, bo właśnie tutaj są różne opinie. Właśnie zauważam, że ci ludzie, którzy są w Warszawie, to jakby mniej się obawiają, ci spoza Warszawy jakby bardziej. A czy pani wie, co należałoby zrobić, co pani by zrobiła, jakby wojna wybuchła? Czy pani wie, gdzie pani ma schron?
W tym problem, że nie.
Nie. Bo pani mieszka tutaj w tych budynkach gdzieś na Ochocie.
Tak, w tych budynkach ewentualnie biorę pod uwagę, jest jedno miejsce, o którym na razie nie będę mówić, ale no muszę, myślę, że tak, fajne byłoby.
Mhm. Tajne jakieś?
Obawiam się, że...
Znaczy tajne, czy tajne mówię, tajne.
A czy tajne? <laughs> Nie jest to tajne miejsce, ale obawiam się, że byłoby zarezerwowane dla innych.
A dla innych, aha.
Mhm.
No właśnie, a czy pani ma swój niezbędnik? Bo tam niektórzy ministrowie pokazywali, że trzeba mieć latarkę, mapę. Ma pani to wszystko przygotowane?
Wiem, tak, tak. To znaczy, no tak nie do końca przygotowane.
Czyli pani jest do wojny nieprzygotowana zupełnie?
Mm. Ej. Dlatego, że jak już wspomniałam wcześniej,
Ma pani tajne miejsce.
biorę pod uwagę, że może tak się wydarzyć. Niemniej jednak, no, cały czas łudzę się nadzieją, a jak ktoś mówi, nadzieja umiera ostatnia, że do tego nie dojdzie.
Nie dojdzie.
Ale biorę pod uwagę, że oczywiście ten niezbędnik...
A procentowo jak pani myśli? Ile jest procent na to, że taka wojna może w Polsce wybuchnąć?
Ja myślę, że 80%, być może więcej, że wojna wybuchnie.
Że? 80%, że wybuchnie?
Tylko tak
No to prawie pewne.
myślę, tylko to się przełoży w czasie.
Aha, czy to jest po prostu później? Będzie później, ale wybuchnie.
Tak, myślę, że tak.
A kiedy to może wybuchnąć? Ile to czasu?
No tylko to...
Rok, dwa, 5, 10?
Nie, no myślę, że nie rok, nie dwa, tylko myślę, że trochę później.
Mhm.
Ale myślę, że dojdzie do tego.
Dobrze. Dobrze.
Niestety.
Niestety. Dobrze, dziękuję. My takie sondy robimy. Czy pan uważa, że Polska może zostać zaatakowana przez Rosję?
Czy to jest może?
Może. No może. Dlaczego nie może? Zawsze może.
No właśnie, no bo tutaj jak się pytamy, to duża część ludzi uważa, że no właśnie, że to jest niemożliwe. A pan uważa, że to jest możliwe.
No wszystko jest możliwe. W ogóle w świecie wszystko jest możliwe. Przecież miało nie być II wojny światowej i była.
No tak, dokładnie. No miało nie być ataku na Ukrainę, a jednak się zdarzyło.
No. No właśnie, także wszystko się zdarzyć może.
I czy pan myśli, że my jesteśmy na tą wojnę przygotowani? Czy pan wie na przykład, gdzie pan ma schron? Co pan powinien robić w przypadku wojny?
To znaczy, dla mnie to będzie trudno powiedzieć, ponieważ ja mieszkam na wsi. Wobec tego tam trudno powiedzieć o jakimkolwiek schronie.
No ale ostatnio właśnie rakieta uderzyła właśnie w taki wiejski dom.
No, uderzyła rakieta, ale to trudno powiedzieć, na przykład jakby uderzyła w mój, to nie wiem, czy miałbym się gdzie skryć.
No właśnie, no ale jak powiedzmy ta wojna wybuchła, to co pan by zrobił? No bo pan powiedzmy, że no radio by to jeszcze tam działało, może by ogłosiło, że ta wojna wybuchła. I co pan wtedy robi?
Ja raczej nie wiem, co ja bym zrobił, ponieważ jest sytuacja tego typu, że w mojej miejscowości nawet trudno byłoby gdzieś oddalić się od tego miejsca, gdzie zamieszkuję. Także, no tak, no bo ja nie mam ani mocy prawnej, ani siły do tego, żeby walczyć przeciwko najeźdźcy, jakby takowy się pokazał.
Aha, czyli pan by czekał po prostu. No rozumiem. No tak.
Także trudno powiedzieć. W każdym razie twierdzę, że wszystko jest możliwe.
Czyli po prostu jest możliwe. Czyli pan bierze pod uwagę to, że jednak zagrożenie jest.
No jest cały czas zagrożenie. To chyba nie tylko ja, tylko chyba wszyscy widzą.
No nie, bo duża część jakby komentarzy na internecie mówi o tym, że to nie jest nasza wojna, że Rosja nam nie zagraża, że...
Wojna, jak to nie nasza? Nawet wojna w Ukrainie jest częściowo naszą wojną, ponieważ jesteśmy w tym samym bloku, w tym samym centrum Europy, także trudno powiedzieć, bo
To dlaczego pan, to jak pan myśli, dlaczego właśnie duża część jakby opinii publicznej uważa, że to nie jest nasza wojna i nic nam nie grozi?
nie chcę się po prostu do tego wtrącać i nie chcę po prostu o tym mówić. A należałoby o tym mówić, ponieważ, no to jak powiedziałem, wojna nawet gdziekolwiek indziej, nawet na Bliskim Wschodzie, to też jest nasza wojna poniekąd. Także tutaj nie można powiedzieć, że my jesteśmy daleko od jakiejś tam strony, bo wszystko zdarzyć się może. W obecnej sytuacji, w obecnym świecie zdarzyć się wszystko może.
Rozumiem. Dobrze, dziękuję za wypowiedź. Radio Solidarność, pozdrawiam.
Proszę bardzo. Dziękuję.
Czyli jednak wojna może wybuchnąć. Niektórzy biorą to pod uwagę w Warszawie. Dobry, można? Czy pani uważa, że Polska może być zaatakowana przez Rosję? No to jest ważne pytanie.
To zależy od tego, co przeczytam w internecie.
Nie, ale teraz subiektywnie, na tą minutę, jak pani uważa?
Raz myślę, że tak, następnym razem, że nie. Wie pan co, naprawdę to się tak zmienia, <laughs> zależnie od tego, co czytam.
No ale
Mam nadzieję, że nie.
a pani ma nadzieję, tak?
Mam nadzieję, że nie.
A czy pani jest w ogóle do wojny przygotowana? Wie pani, gdzie pani ma schron?
Nie mam schronu w okolicy.
Nie ma, tak? A pani na jakiej dzielnicy mieszka?
Mhm.
W Ursusie.
W Ursusie. No właśnie, bo teraz ci ministrowie wszyscy pokazują, co trzeba mieć, że trzeba mieć tam latarkę, mapę. Ma pani to?
Tak, wiem, co trzeba mieć, natomiast jeszcze tego nie mam.
Nie ma pani.
Aha.
Ale czyli bardziej uważa pani, że może wybuchnąć, czy nie? Procentowo, jak pani myśli?
Boję się, że może. Mam nadzieję, że nie. Nie określę procentowo, bo mówię, to się tak nastroje zmieniają i informacje, że
Ale wie pani, że wojna nie zależy od nastroju, tylko od jakiejś decyzji politycznej.
mówię o moim nastroju. Zależnie od tego, co przeczytam, jak bardzo się nakręcę, więc był czas, że myślałam, że będzie, a teraz znowu czytam wiadomości, że jednak nie będzie, więc
Aha. Aha. Czyli pani bardziej... Aha. Czyli pani bardziej emocjonalnie myśli.
tak, bardziej emocjonalnie.
Aha.
No tego nikt nie wie, co będzie.
I teraz jakie są emocje? Takie, że wybuchnie czy nie?
Teraz jestem uspokojona chwilowo, tak.
Tak? Ale co, powiedział coś nasz minister Sikorski, czy...
Nie, nie mister Sikorski, jakiś zagraniczny generał amerykański, nie pamiętam nazwiska, powiedział, że Putin jednak nie jest przygotowany do wojny.
Aha. A. I pani mu wierzy? Pani wierzy temu generałowi?
A komu mam wierzyć? Raz wierzę Putinowi, raz wierzę generałowi, więc mówię, to zależy od tego, czego się naczytam.
Aha.
No.
Czyli na dzień dzisiejszy nie wybuchnie. Ale jutro już może być inna sytuacja.
Może być inaczej. Mhm.
Dobrze, no dziękuję za opinię. Radio Solidarność, pozdrawiam.
Dzięki.
Proszę, my taką sondę robimy. Czy pan uważa, że Polska może być zaatakowana przez Rosję? Jak pan myśli?
Trudno powiedzieć.
Czy pan się obawia takiego ataku?
Chyba nie.
Nie.
Nie, chyba nie.
Ale pan uważa, że to jest w ogóle zupełnie niemożliwe, czy jakieś szanse jednak, znaczy szanse, czy takie zagrożenie jednak jest?
Może być.
Może być, tak?
Tak.
A czy pan jest przygotowany do tego?
W jakim sensie?
Czy pan wie, gdzie jest schron? Ma pan niezbędnik, czy latarkę, mapę, zapasy jedzenia?
Nie no, zapasów jedzenia nikt nie robi w tej chwili.
No puszki.
Nie.
Jak trzeba kilka dni przeżyć?
Nie, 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 nie. No puszki to tam mam, no bo rybę jem, to puszki mam zawsze jakieś.
A, puszki pan ma, ale pan wie, gdzie pan ma schron?
Nie. Jest piwnica.
No właśnie, to co pan zrobi w przypadku ataku rakietowego albo nalotu?
No tylko tam się mogę schować.
Piwnica, ale czy ta piwnica jest na tyle umocniona, żeby tam się to wszystko nie zawaliło na pana?
Nie no, wie pan, to nigdy nic nie wiadomo. Przecież jak rakieta uderzy, prawda? I mówi pan atak rakietowy, no ale
No może być bombardowanie, atak rakietowy, dronowy.
no może być, no ale to wie pan, to się nie uniknie konsekwencji.
No właśnie, ale pan...
Nie sądzę, żeby była jakaś jedyna bezpieczna jakaś możliwość, z której można by było skorzystać, że
No ale pan myśli, że to właśnie... Jak pan ocenia szanse na to? Znaczy na zagrożenie, czy procentowo? I jak pan myśli, jakie jest zagrożenie, że taki atak będzie?
Ja myślę, że nie jest wielkie zagrożenie.
10%, 20%?
10% załóżmy.
10%, tak?
Tak, tak. Tak myślę.
Zawsze, to zawsze. A pan mieszka gdzieś tutaj w Warszawie, na Ochocie?
Nie, nie, nie.
Aha, ale pan jest z Warszawy?
Tak.
Aha. Okej, no dobrze, no to w takim razie, czyli nie ma się czego obawiać, nie trzeba tych latarek kupować, map.
Proszę pana, ludzie mają swoje własne pojęcie na temat wojny, a od tego to są politycy. Przecież oni zostali wybrani, oni wiedzą, co powinni robić.
A pan myśli, że polscy politycy w ogóle, jeśli chodzi o politykę zagraniczną, to oni w ogóle coś są w stanie zrobić?
Proszę pana. No właśnie, to jest też dobre pytanie. Czy oni są w stanie coś zrobić?
No właśnie. <laughs> Czy pan wierzy? Bo ja bym raczej nie wierzył w umiejętności dyplomatyczne naszych polityków.
Wie pan, politycy to jest swoista mafia w ogóle. Także oni dbają o własne interesy generalnie. Nie, wcale nie o interesy ludzi. To nie jest tak, że do polityki ludzie idą po pieniądze, a nie po to, żeby pomagać innym. To jest fałsz.
A tak jest na całym świecie?
Myślę, że tak.
No ale jednak niektórzy politycy na świecie dobrze sobie w dyplomacji radzą. Nawet politycy ukraińscy.
Proszę pana, 10% czy 20% załóżmy jest takich, którzy są państwowcami, a reszta to jest swołocz.
Swołocz.
Tak jest.
Okej, dobrze, to dziękuję. Radio Solidarność, jakby co na YouTubie. <laughs> Dobrze. Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Jak sami widzieliście po naszej sondzie, zdania są podzielone. Jedni uważają, że taki atak może nastąpić, inni, że nie. Warszawa jednak czuje się bezpiecznie, tak się wydaje, a ludzie, którzy mieszkają poza Warszawą, już myślą o wojnie bardziej poważnie. Nie wiem, co wy na ten temat myślicie. Jak uważacie? Czy Polska może być zaatakowana przez Rosję? Czy to jest nie nasza wojna i wojna do nas nigdy nie dojdzie? Rafał Kaniewski, Radio Solidarność. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania, lajkowania naszego kanału. Cześć!